Rosja przetestowała napędzany energią jądrową pocisk Buriewiestnik, podkreślając jego niemal nieograniczony zasięg i niszczycielską siłę ognia. Pocisk został nazwany niezwyciężonym przez Władimira Putina i określony jako latający Czarnobyl przez szefa rosyjskiej armii. Na papierze to jedna z najpotężniejszych broni na świecie. W praktyce to kompletna i całkowita katastrofa. Bezużyteczna demonstracja siły o niemal zerowej wartości, której historia to pasmo porażek i chaosu. Oto pełna historia pocisku 9M730 Buriewiestnik, łącznie z tymi fragmentami, o których Putin nie chce, żeby ktokolwiek wiedział. Buriewiestnik, znany też jako Skyfall, według NATO, dopiero co ukończył pierwszy rekordowy testowy lot na długim dystansie, choć jest rozwijany od dekad. Profesor Mark Galeotti, czołowy analityk Rosji i badacz w Royal United Services Institute, twierdzi, że projekt zaczął się już w czasach sowieckich. Te systemy wywodzą się z czasów sowieckich, zostały odświeżone i ponownie zainwestowane. W 2001 roku, gdy Stany Zjednoczone Ameryki szykowały się do opuszczenia traktatu o ograniczeniu systemów antybalistycznych, zaledwie rok po objęciu władzy przez Władimira Putina, Rosja wznowiła ten wieloletni projekt. Opierając się na fundamentach stworzonych w czasach sowieckich, rozpoczęto pracę nad nowym rodzajem pocisku. Nuklearny pocisk manewrujący, który może przełamać każdy system obrony przeciwrakietowej z przechwytywaczami i uderzyć w dowolne miejsce na świecie, pokonując ogromne odległości. Z jednej strony łatwo zrozumieć, dlaczego Rosja chciałaby opracować taką broń. Konwencjonalne pociski napędzane rakietowo zawsze mają ograniczony czas lotu i zasięg. Zawsze są w pewien sposób ograniczone ilością paliwa, jaką mogą zabrać. Pocisk taki jak Buriewiestnik jest zupełnie inny. Chociaż nie wiadomo dokładnie, jak działa, ani jakie ma wewnętrzne mechanizmy i kluczowe komponenty, wiadomo, że jest zasilany własnym reaktorem jądrowym oraz najprawdopodobniej silnikiem ramjet. Ten system działa dość prosto. Gdy pocisk leci, powietrze jest wtłaczane do wlotu silnika. Powietrze jest podgrzewane w reaktorze jądrowym, co powoduje jego szybkie rozprężenie. Następnie silnik opuszcza przez dyszę, dając ciąg umożliwiający dalszy lot pocisku. Dzięki takiemu systemowi pocisk z napędem jądrowym może teoretycznie lecieć znacznie dalej i przez znacznie dłuższy czas niż jakikolwiek konwencjonalny odpowiednik. Teoretycznie może wystartować z jednego miejsca i przelecieć tysiące mil na drugą stronę Ziemi, wykonywać uniki powietrzne, aby ominąć wrogą obronę przeciwlotniczą, a nawet krążyć w jednym miejscu przez kilka godzin, jeśli nie dłużej, zanim ostatecznie uderzy w cel.
To otwiera bezprecedensowe możliwości dla każdej siły zbrojnej, która dysponuje taką bronią. Mieliby możliwość atakowania każdego wroga lub dowolnej infrastruktury w dowolnym miejscu na świecie w dowolnym momencie. Byłby to wyjątkowy środek odstraszający, szczególnie z głowicą nuklearną. Jest jednak jeden problem. Stany Zjednoczone, czołowa potęga militarna świata, już prawie 70 lat temu próbowały stworzyć taki pocisk. Ostatecznie porzuciły ten projekt, gdy okazał się chaotyczny i niebezpieczny. W latach 50. XX wieku siły powietrzne Stany Zjednoczone Ameryki badały użycie samolotów i pocisków z napędem jądrowym w ramach projektu napędu jądrowego dla lotnictwa. Pomysł użycia nuklearnego silnika strumieniowego po raz pierwszy badali dwaj czołowi inżynierowie kraju w połowie lat 50. Frankie Rohm i Eldon W. Sims z Narodowego Komitetu Doradczego do Aeronautyki Centrum Badawczego Lewisa. W tym samym czasie amerykańska Komisja Energii Atomowej badała też użycie rakiety jądrowej jako górnego stopnia międzykontynentalnego pocisku balistycznego. W praktyce szukano sposobów na wykorzystanie unikalnych możliwości energii jądrowej do budowy pocisków, które mogłyby lecieć dalej i dłużej niż jakiekolwiek inne, jakie kiedykolwiek wynaleziono. 1 stycznia 1957 roku Komisja Energii Atomowej oraz Siły Powietrzne podjęły kolejne kroki. Rozpoczęli projekt Pluto i polecili inżynierom z Laboratorium Promieniowania Lawrence'a w Berkeley w Kalifornii, aby faktycznie zbudowali i przetestowali pierwszy na świecie jądrowy silnik strumieniowy, zdolny napędzać naddźwiękowy pocisk lecący na małej wysokości. Supersonic Low Altitude Missile, czyli projekt Pluto, okazał się gigantycznym przedsięwzięciem. Należało zbudować nowe obiekty według precyzyjnych specyfikacji, by zminimalizować ryzyko pracy z silnie radioaktywnymi elementami. Wśród nich był budynek 2201 do demontażu, z miejscami ścianami do 8 stóp grubości i oknami z ołowianego szkła o grubości 4 stóp. Specjalny schron przeciwatomowy w pobliżu umożliwiał naukowcom wycofanie się w razie poważnej katastrofy nuklearnej. Kompleks badawczy miał własny, specjalnie zbudowany system kolejowy do transportu radioaktywnych reaktorów testowych na poligon i z powrotem. Budowa niezbędnych obiektów kosztowała 12 milionów dolarów, co obecnie stanowi podobną kwotę. A prace musiały być wykonywane z najwyższą precyzją i ostrożnością, ponieważ jeden błąd, przeoczenie lub błędne obliczenie mogły doprowadzić do poważnej katastrofy. Do tego projektu wybrano odpowiednich ludzi, którzy ukończyli pracę nad dwoma eksperymentalnymi silnikami. Tori 2A, pierwszym na świecie nuklearnym silnikiem strumieniowym, testowanym w maju 1961 roku oraz większym Torej 2C, testowanym w maju 1964 roku. Oba silniki działały, więc testy zakończyły się sukcesem w pewnym stopniu.
1 lipca 1964 roku, 7,5 roku po starcie projektu Pluto, został on oficjalnie anulowany. Były trzy główne powody tego. Technologia międzykontynentalnych rakiet balistycznych, międzykontynentalny pocisk balistyczny, rozwijała się szybciej niż przewidywali wojskowi eksperci. To w praktyce zmniejszyło potrzebę stosowania napędzanych energią jądrową pocisków manewrujących, ponieważ międzykontynentalny pocisk balistyczny miały wiele tych samych zalet. Mogły przebywać ogromne odległości, atakując cele na całym świecie, a także poruszać się z prędkościami wielokrotnie przekraczającymi dźwięk, aby ominąć wrogą obronę przeciwlotniczą. W porównaniu z koncepcyjnymi pociskami manewrującymi o napędzie jądrowym, międzykontynentalny pocisk balistyczny X są szybsze i trudniej je przechwycić przez wrogą obronę przeciwlotniczą. Po drugie, istniały rażące obawy dotyczące środowiska i bezpieczeństwa publicznego związane z testowaniem, przechowywaniem, transportem i użyciem pocisków o napędzie jądrowym. Przy projekcie Pluto naukowcy zauważyli, że nieosłonięte reaktory jądrowe wyrzucały do atmosfery śmiertelne produkty rozszczepienia, jak Ces-137 i J-131 przez spaliny silnika. Taki pocisk mógł skażać wszystko na trasie lotu, zatruwając ekosystemy i szeroko rozprzestrzeniając radioaktywne zanieczyszczenia. To sprawiło, że testowanie go było praktycznie niemożliwe, ponieważ urzędnicy nie byli w stanie znaleźć żadnej rozsądnej, bezpiecznej ani odpowiedniej lokalizacji do przeprowadzenia prób. Po trzecie, najważniejsze, praca z silnikami i komponentami na energię jądrową wiązała się z wieloma ryzykami i nieprzewidywalnymi czynnikami. Ryzyko rozbicia pocisku i wywołania katastrofy było zbyt wysokie, a wyzwania przy budowie i utrzymaniu silników jądrowych na powietrze ogromne. Koszty gwałtownie rosły, a mimo sukcesów zespół deweloperski mierzył się z licznymi problemami, między innymi korozją materiałów przez strumień neutronów i awariami systemów elektronicznych. Rozważając coraz mniejsze zalety i stosunkowo ogromne wady, Departament Obrony Stanów Zjednoczonych zrezygnował z projektu, skupiając się na bardziej niezawodnych i tańszych technologiach międzykontynentalnych rakiet balistycznych. Stany Zjednoczone od pokoleń mają najsilniejszą armię na świecie. Nie podejmuje pochopnych decyzji i nie porzuciłby projektu takiego jak projekt Pluto bez poważnych powodów. Rosja mogła i powinna wyciągnąć oczywistą lekcję z tej historii. Powinna była wiedzieć, że pociski z napędem jądrowym są niewykonalne i nietrwałe. Mogła zaoszczędzić dużo czasu, pieniędzy i problemów, naśladując Amerykę i rozwijając się w innych obszarach. Władimir Putin wznowił projekt, nieświadomie wywołując tragiczne wydarzenia, które doprowadziły do śmierci kilku osób. Od wznowienia prac nad Buriewiestnikiem pocisk zaliczył kilka nieudanych próbnych lotów. W listopadzie 2017 roku pocisk wystrzelono z poligonu Pankowo na Wyspie Jużnej na Oceanie Arktycznym. Leciał zaledwie przez 2 minuty, pokonując około 34 km zanim rozbił się w Morzu Barentsa między Norwegią a Rosją. Było wiele doniesień o nieudanych lotach. Około 6 pocisków Buriewiestnik wymknęło się spod kontroli i zboczyło z kursu po awarii napędu i destabilizacji reaktorów jądrowych. Część z nich spadła na dno Morza Białego przy północno-zachodnim wybrzeżu Rosji. Za każdym razem, gdy to się działo, do otoczenia uwalniało się promieniowanie, a liczne szkodliwe pierwiastki, w tym tryt i ces, przedostawały się do powietrza, lodu i wody, zatruwając lokalną faunę i zanieczyszczając ekosystemy na wiele lat. Jak zwykle Kreml robił wszystko, by ukryć te katastrofy. W marcu 2018 roku, mimo wielu niepowodzeń rakiety, Kreml się nie zniechęcił. Do tego momentu prezydent Putin wyszedł na scenę podczas dorocznego orędzia o stanie państwa, oficjalnie przedstawiając Buriewiestnik rosyjskiej opinii publicznej i całemu światu. Putin, zapowiadając możliwości tej rakiety, stwierdził: rozwijamy nowe strategiczne bronie, które nie używają balistycznych trajektorii w locie do celu. Systemy obrony przeciwrakietowej są wobec nich całkowicie bezużyteczne i bezsensowne. Jednym z nich jest mała wytrzymała jednostka energii jądrowej, którą można zainstalować w pocisku takim jak nasz najnowszy pocisk powietrze-ziemia X-101 lub amerykański pocisk Tomahawk. Podobny typ, ale o zasięgu kilkadziesiąt razy większym. Kilkadziesiąt, w zasadzie o nieograniczonym zasięgu. Prezydent Rosji pokazał następnie animację przedstawiającą działanie pocisku, twierdząc, że pocisk został już pomyślnie przetestowany. To nisko lecący pocisk stealth z głowicą nuklearną o niemal nieograniczonym zasięgu, nieprzewidywalnej trajektorii i zdolności do omijania granic przechwytywania. Jest niepokonany wobec obecnych i przyszłych systemów obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Będę to dziś powtarzał kilka razy. Podczas lotu silnik o napędzie jądrowym osiągnął swoją projektowaną moc i zapewnił niezbędny napęd. Po udanym starcie rakiety i testach naziemnych możemy zacząć opracowywać nowy strategiczny system broni jądrowej z rakietą o napędzie jądrowym. Władimir Putin od lat mistrzowsko używa propagandy, a jego przemówienie ukazało broń jako przełomową. Buriewiestnik miał wtedy trudności z oderwaniem się od ziemi podczas przemówienia, a rok później sytuacja jeszcze bardziej się pogorszyła. 8 sierpnia 2019 roku program Buriewiestnik przeżył największą i najkosztowniejszą katastrofę na centralnym poligonie marynarki wojennej koło Nionoksy nad Morzem Białym. Tam wysłano specjalistyczne statki, by wydobyć jeden z pocisków, które wpadły do wody. Przy próbie wydobycia prototypu z dna morza, ciekłopaliwowy silnik wspomagający związany z jądrem nuklearnym pocisku eksplodował po kontakcie z atmosferą. W wyniku wybuchu zginęło 5 techników. Raporty wskazują, że kolejne 2 lub 3 osoby zmarły później przez powikłania po napromieniowaniu, zwiększając liczbę ofiar śmiertelnych do około 7. U poszkodowanych wystąpiły objawy typowe dla ostrego napromieniowania, w tym martwica skóry, krwotoki z przewodu pokarmowego oraz niewydolność wielonarządowa. Pozostali pracownicy na miejscu byli narażeni na bardzo wysokie, niebezpieczne dawki promieniowania jonizującego. Doświadczyli poważnych dolegliwości, poparzeń, nudności i innych skutków. Na dodatek wielu pracowników służb ratunkowych, w tym pierwszych ratowników i sanitariuszy wysłanych na miejsce zdarzenia, nie otrzymało odpowiednich ostrzeżeń ani nie zostało poinformowanych o charakterze wypadku. W efekcie byli wystawieni na promieniowanie jądrowe, u kilku stwierdzono podwyższony poziom białych krwinek i potencjalne długoterminowe zagrożenia zdrowotne, które nie zostały ujawnione publicznie. Opad radioaktywny po wybuchu rozprzestrzenił w środowisku groźne izotopy, m.in. stront 90, 1 bar 140 i lantan 140. Promieniowanie gamma gwałtownie wzrosło w miastach oddalonych o wiele kilometrów, na przykład w Siewierodwińsku, 30 kilometrów od wybuchu. To była katastrofa. Zginęli niewinni. Wielu narażono na niebezpieczeństwo, a ekosystemy zatruto na lata. Po takim wydarzeniu wielu generałów wojskowych i światowych przywódców podjęłoby właściwą decyzję. Zakończyliby wtedy ten program. Sądziliby, że kontynuacja tego jest po prostu zbyt niebezpieczna. Ale nie Putin. Rosyjski przywódca zawsze był bezwzględny wobec ludzkiego życia. Niewiele obchodzi go śmierć zwykłych rosyjskich obywateli, ani zniszczenie środowiska naturalnego. Dla niego ważne jest tylko utrzymanie lub rozszerzenie władzy, bez względu na liczbę ofiar i koszty społeczne. Nic dziwnego, że zdecydował się kontynuować projekt, nawet podczas spotkań z wdowami po ofiarach. Podobno powiedział, że z pewnością będziemy udoskonalać tę broń bez względu na wszystko. Innymi słowy, nie obchodziło go, ile osób zginęło w katastrofie na Morzu Białym, ani ile jeszcze może zginąć w kolejnych niepowodzeniach. Chciał mieć swoją rakietę i nie cofnąłby się przed niczym, żeby ją zdobyć. Więc prace rozwojowe trwały dalej, aż do dnia dzisiejszego i bardzo niedawnego testowego lotu dalekiego zasięgu pocisku Buriewiestnik. 26 października Putin wraz z generałem Walerijem Gierasimowem potwierdził, że pocisk przeleciał w Arktyce 14 tysięcy kilometrów, 8700 mil. Doskonale pamiętam, że kiedy ogłosiliśmy pracę nad tą bronią, nawet bardzo wysoko postawieni, najwyższej klasy specjaliści mówili mi, cel był godny i szanowany, ale nieosiągalny w najbliższej perspektywie historycznej. Jeszcze raz, to było zdanie tych najwyższej klasy ekspertów, a teraz zakończono decydujące testy. Oczywiście przed wprowadzeniem tej broni do służby bojowej trzeba jeszcze dużo zrobić i zakończyć wszystkie procedury. Z tego co rozumiem, kluczowe cele zostały osiągnięte. Putin dalej chwalił się, że to jest unikalny produkt, jakiego nikt na świecie nie ma, zanim ogłosił. Będziemy musieli określić, do jakiej klasy broni należy ten nowy system, zidentyfikować możliwe sposoby jego użycia i zacząć przygotowania infrastruktury do wdrożenia go w naszych siłach zbrojnych. Generał Gierasimow dość dziwacznie porównał ten pocisk do małego, latającego Czarnobyla, odnosząc się do elektrowni jądrowej znanej z katastrofy w 1986 roku, gdy wybuchł jeden z reaktorów. Eksperci od broni jądrowej na świecie zareagowali na te wiadomości szokiem, oburzeniem i pogardą. Jeffrey Lewis, ekspert do spraw nierozprzestrzeniania broni jądrowej z Middlebury College, powiedział: To niepokojący rozwój wydarzeń. To kolejna futurystyczna broń, destabilizująca i trudna do kontroli. Pisząc w Kiev Post, Chuck Farah, były dowódca eskadry w Stany Zjednoczone Navy Sea, Air and Land, Team 6 podzielił się swoją opinią. W rzeczywistości Buriewiestnik to Frankensteinowa głupota, odrodzenie koncepcji Dnia Zagłady, z której Stany Zjednoczone zrezygnowały dekady temu jako niebezpiecznej i niewykonalnej. W obliczu porażek na froncie i izolacji gospodarczej Rosja stała się niebezpiecznie nieodpowiedzialna, wskrzeszając potwora Frankensteina kosztem ludzkiego życia i dziedzictwa. Farah dodał, że eksperci uznają niezabezpieczoną konstrukcję takiego pocisku za niewykonalną. Nigdy nie będzie w pełni niezawodny ani bezpieczny, a dalsze testy Rosji nieuchronnie spowodują szerokie skażenie radiologiczne. Buriewiestnik to nie atut strategiczny, lecz bezużyteczny i niebezpieczny wyczyn. Trasa jego lotu to toksyczna blizna na wrażliwej Arktyce, gdzie topniejący lód zwiększa rozprzestrzenianie radionuklidów na świecie. Jednak najważniejszą i najodważniejszą reakcją była ta prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa. Na pokładzie Air Force One Trump został zapytany o test Buriewiestnika Rosji i odpowiedział bez ogródek. Wiedzą, że nasz najlepszy na świecie okręt podwodny z napędem jądrowym jest tuż przy ich wybrzeżach, więc to znaczy on nie musi pokonywać 8000 mil. I oni nie igrają z nami, my też nie igramy z nimi. My testujemy pociski cały czas. Nie sądzę, żeby to było odpowiednie, żeby Putin też tak mówił. Swoją drogą on powinien zakończyć tę wojnę. Wojna, która powinna trwać tydzień, wkrótce wejdzie w czwarty rok. To właśnie powinien zrobić zamiast testować pociski. Pogląd Trumpa jest jasny. Jeśli Putin planuje grać w gierki psychologiczne lub zastraszać Zachód tą nową bronią, bardzo się rozczaruje. Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki podkreśla, że Ameryka dysponuje potężną siłą ognia, dużym arsenałem nuklearnym, nowoczesnymi technologiami rakietowymi i strategicznie rozmieszczonymi atomowymi okrętami podwodnymi. Nie ma powodu obawiać się nowego pocisku Putina, patrząc na jego dotychczasową katastrofalną historię. A ponieważ rosyjskie siły nadal ponoszą porażki na Ukrainie, Kreml, szczerze mówiąc, ośmiesza się, chwaląc się nowymi technologiami rakietowymi, kiedy ledwo zdobywa i utrzymuje miasta, walcząc z dużo słabszym przeciwnikiem. Podsumowując, to po prostu kolejny przykład na to, jak pycha Putina bierze nad nim górę. Rosyjski przywódca może uważać, że pokazuje siłę w mundurze bojowym i chwaląc się nową rakietą, ale nigdy nie wyglądał na słabszego i bardziej bezbronnego niż obecnie. Poznaj desperację Putina w materiale ukazującym, jak Rosja niedawno upozorowała fałszywe zwycięstwo na Ukrainie, by przekonać świat o wygranej w wojnie. Obejrzyj ten materiał, by zobaczyć, jak ukraińscy rolnicy przechytrzają rosyjskie siły. To dowodzi, że machina wojenna Kremla jest słabsza i łagodniejsza, niż się wydawało. Na koniec zasubskrybuj nasz kanał, by jako pierwszy otrzymywać najnowsze wiadomości i ważne informacje o wojnie rosyjsko-ukraińskiej.